Polskie piłkarki ręczne wróciły z Mistrzostw Świata w Danii jako czwarta drużyna globu. Przywitane zostały jak bohaterki, choć same pomimo sukcesu jako takie się nie czuły.
Jest nam przykro, bo bardzo marzyłyśmy o tym medalu, żeby, żeby to przywieźć, ale w sporcie wyczynowym należy mieć też bardzo dużo pokory do tego, co robimy i nie wszystko układa się tak, jakbyśmy tego sobie życzyli.
Ale zacznijmy od początku. Polki zaczęły turniej od zwycięstwa z Kubą. Później minimalnie przegrały ze Szwecją, po mękach ograły Chinki i reprezentantki Angolii, a na zakończenie fazy grupowej wyraźnie przegrały z Holenderkami. Ostatecznie z sześcioma punktami biało-czerwone zajęły trzecie miejsce w grupie B. Awans do kolejnej rundy był, ale styl, w jakim zawodniczki go sobie zapewniły, odbiegał od ideału. Zwracał na to uwagę nie tylko trener Kim Rasmussen.
We have played three games uh, against these uh, exotic teams. It's very clearly they don't suit us.
Rozegraliśmy trzy mecze przeciwko egzotycznym drużynom i nie ma wątpliwości, że takie zespoły nam nie leżą.
No nie jest to styl, do, do którego przyzwyczaiłyśmy naszych kibiców, no ale takie są takie turnieje. Najważniejsze, żeby zdobywać dwa punkty, a w jakim stylu to już nikt nie będzie pamiętał za dwa lata.
I rzeczywiście nikt już tego nie pamiętał, ale nie po dwóch latach, a po dwóch dniach, kiedy w jednej ósmej finału odmienione Polki pokonały faworyzowane Węgierki dwadzieścia cztery do dwudziestu trzech. Co więcej, nie minęło czterdzieści osiem godzin, a biało-czerwone cieszyły się z awansu do najlepszej czwórki. Po dramatycznym boju ograły niepokonane do tego spotkania Rosjanki dwadzieścia jeden do dwudziestu. Nic dziwnego, że na twarzach podopiecznych Kima Rasmussena wreszcie pojawił się szczery uśmiech.
Prawdę powiedziawszy, mam w nosie, czy dostałam to M V P, czy nie, ale jesteśmy dalej! <laughs>
Co tu taka stypa?
Jesteśmy w czwórce. <laughs> No co ja mogę powiedzieć? No zajebiście się, bardzo się cieszymy.
W półfinale na reprezentantki Polski czekały już Holenderki. Niestety rewelacyjnie spisujące się rywalki i tym razem nie dały nam żadnych szans. Biało-czerwone przegrały dwadzieścia pięć do trzydziestu, a kluczowa dla losów spotkania była zwłaszcza pierwsza połowa.
Przeszedł nam finał koło nosa i trudno znaleźć jakieś słowa, które tłumaczyłyby to, co się stało na parkiecie. No dzisiaj Holenderki były lepsze.
Gdyby baba miała wąsy, to by chłopem była. Drugą połowę wygrałyśmy, ale w momencie jak się w półfinale przegrywa tak po pierwszej połowie ośmioma czy siedmioma, no to jest e, bardzo ciężko odrobić.
Polkom pozostała walka o brązowy medal. W meczu o trzecie miejsce zmierzyły się z Rumunkami, które wcześniej wyeliminowały między innymi gospodynie turnieju. Od pierwszego gwizdka gra biało-czerwonych nie wyglądała najlepiej. Brakowało skuteczności w obronie i ataku. Rumunki do zwycięstwa trzydzieści jeden do dwudziestu dwóch poprowadziła Kristina Neagu, późniejsza M V P turnieju.
Trzeba oddać cesarzowi co cesarskie. Rumunia była dzisiaj zdecydowanie Lepiej dysponowana.
Złote medale zdobyły Norweżki. Polska po raz drugi z rzędu wywalczyła czwarte miejsce Mistrzostw Świata.
O pozytywach może pomyślę za dwa, trzy dni. Na razie czuję się wielką przegraną i trzeba to przełknąć. Takie jest życie sportowca.
Wracamy z niczym. Nie boję się powiedzieć tego, że wracamy z niczym. Mimo tego, e, zdając sobie sprawę, że byłyby zawodniczki, które by marzyły o tym, gdzie ja teraz jestem.
I chociaż ambitne biało-czerwone były bardzo rozczarowane, to obiektywnie trzeba przyznać, że to kolejny wielki sukces polskiej piłki ręcznej. Tym bardziej, że dzięki wysokiemu miejscu Polki zapewniły sobie udział w turnieju kwalifikacyjnym do igrzysk w Rio de Janeiro.
Na chwilę obecną jest to jedyna pozytywna rzecz, która jest w mojej głowie.
Wraz z kibicami czekamy na kolejne sukcesy polskich szczypiornistów. Najbliższa okazja już w styczniu. Mistrzostwa Europy w piłce ręcznej mężczyzn, które odbędą się w Polsce.